Witam, ja jestem Mike, a to jest już kolejny przegląd snapshota na moim kanale, a dzisiaj mamy ostatni nieoficjalny snapshot, czy tam eksperymentalny, dla Minecrafta 1.18. Dlaczego mówię, że jest to ostatni nieoficjalny snapshot? Otóż poinformował nas o tym deweloper, że prace nad tymi eksperymentalnymi snapshotami zostały już ukończone i teraz będą się skupiać już tylko i wyłącznie na oficjalnych snapshotach, więc za tydzień jest ogromna szansa na snapshot o numerkach 21W37a. A teraz zostawcie tutaj ogrom łapek w górę, zostawcie subskrypcję, napiszcie komentarz po obejrzeniu tego odcinka, co sądzicie o zmianach, które zaszły w tym snapshocie, bo są one związane z elytrą i są one bardzo kontrowersyjne, a ja teraz bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Jeszcze zanim zaczniemy z góry, przepraszam was za mój głos, jeśli słuchać jakąś różnicę, no ale się trochę ostatnio przeziębiłem, no i właśnie to są tego skutki. Jaskinie makaronowe mogą powstać na dowolnej wysokości i nie są już ograniczone do 130 kratki. Oznacza to, że czasami możemy znaleźć małe otwarte pęknięcia w jaskiniach na szczytach górskich. Niektóre fragmenty terenu stały się nieco gładsze. A teraz najbardziej kontrowersyjne zmiany w tym snapshocie, bo są one związane z elytrą. Po pierwsze, tak owa nie zużywa się podczas szybowania, a tylko i wyłącznie gdy podczas latania używamy fajerwerek. Nieznacznie zmniejszyła się prędkość podczas latania elytrą i używaniu fajerwerek. Natomiast prędkość szybowania nie została zmniejszona. Ponadto ta zmiana ma na celu to, że na serwerach, gdy dużo graczy latało elytrami, no to po prostu serwer był tak, jaki był, czyli zlagowany, dlatego że po prostu gracze latali tak szybko, że teren nie nadążał się wczytywać. A po drugie, ta zmiana została zaimplementowana ze względu na nowy teren, dlatego że teraz mamy o wiele więcej wyższych punktów, na które możemy wejść i bez problemu, bez używania elytry sobie z takiego punktu bezpiecznie zlecieć. Także myślę, że dzisiejszy przegląd snapshot Wam się spodobał. Jeśli tak, to doskonale wiecie, co robić. No i pamiętajcie o tym, że za tydzień już prawdopodobnie wyjdzie oficjalny snapshot dla Minecrafta 1.18, w którym dostaniemy dużo nowości, bo zapewne wiecie albo i nie, ale pierwsze snapshoty dla aktualizacji są naprawdę pokaźne. No i również planuję wrócić z regularnością jakąś na kanale, dlatego że no ostatnio tych odcinków jest bardzo mało, co mi specjalnie nie odpowiada i wam myślę też to nie odpowiada. No a szykuje się naprawdę na jutro fajny odcinek z modów, znaczy w sumie jest już nagrany, zmontowany, wrzucony i czeka praktycznie na publikację, także będzie co oglądać w kolejnych dniach, planuję wam wrzucić singla, no i za tydzień może odpalimy sobie jakiś maratonik, jak tylko wejdą oficjalne snapshoty. A teraz dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, myślę, że mimo mojego głosu wam się spodobał, jeśli tak, to dobrze, jeśli nie, to trudno. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!